Mam twój nos! Uwaga, on ma nos!
Hej, koleś, musisz mi pomóc, ten krawat jest zły i chce mnie zabić! Proszę, nie krzywdź!
Witaj, parkometrze.
Hello. Hej, hej, ty koleś, powąchaj mi kwiatek. Hej stary, o, co ci odwaliło?
Niech ktoś mi pomoże, okradają mnie! Ja ci pomogę! Moc drzewa aktywowana!
Giń, ziemniaku!
Yum. Aaaa, czemu to zrobiłeś? Mam żonę i dzieci!
Nie!
A ten ból, on jest nie do zniesienia.
Co ja zrobiłem?
Aaaa, powiedz dzieciom, że je kocham.
Tatuś!
Aaaa. Ej, wiesz kto jest gejem? Ty! No weź!
Upiekłem ci placek.
O, jakim smaku?
Plackowy.
Lubię śpiewać!
Lubię tańczyć!
Lubię pociągi.
Hej, na suficie jest naiwniak.
O fakt, oj, ukradłeś mi płuca. Giń, ziemniaku!
Nie dzisiaj.
Haha! Mówili, że nigdy nie nauczę lamy prowadzić. Nie, lamo, nie!
Doktorze, wydaje mi się, że mogę być gejem.
Po czym wnioskujesz?
Co ty jesteś facet? Czy mysz?
Hej, dzieci, upiekłam wam ciastko! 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 Ciastko!
Lubię pociągi.
Miś na księżycu.
Skąd ja się tu wziąłem?
Koniec.
<laughs> Nie umiem czytać.
Rzut kotem!
Nie, czekaj! Jestem uczulony na rozkoszność! O.
Co ty tam robisz, synu?
Lubię pociągi.
<laughs> W rzeczy samej. Hej, wiesz kto jest gejem? Ty!
Nie mogę się doczekać, aż to zjem.
Tak możesz.
Ta, chyba masz rację.
Cake bomb!
Ej ty, mam nowego psa!
Ta, jest zajebista. O, tu nie ma żadnego psa.
Andrzej, zadaj moją kanapkę?
Ja jestem twoją kanapką.
Masz, potrzymaj. Dzięki. Ej, przestań, zostaw, no czemu to bijesz? Zostaw, przestań, zostaw! Walcz grawitację.
Żegnaj świecie.
No dobra, to do zobaczenia. Dokąd lecisz? O! O Jezu, nie, nie to miałem na myśli.
Masz coś na twarzy! To był ból!
A czemu to robisz? Za co? Za jakie grzechy? Czemu to mi to robisz? Nie!
Mogę twoją sałatkę!
No, synku, nie dotykaj kaktusa.
Jesteś trupem.
Kochanie, czemu dziecko płonie?
Kup mi więcej biżuterii!
Nawet nie próbuj.
Ej, zobaczcie mój nowy aparat! O, to nie jest aparat.
Giń, ziemniaku.
Lubię pociągi.
O nie, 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 nie!
Wejdę do internetu.
A ja poczytam.
Nauka i ty.
Fortepian. Który idiota to wymyślił?
To jest napad!
A. Młody! Wracaj!
Wal się na ryj, psie! Chcę być plackiem!
Zbysiu, nie!
Git kapelusz.
Dzięki.
Nie zrozumiałeś mojego sarkazmu.
A ty nie masz mordy.
Jak moje nowe buty, misiu?
Jesteś fotelem, skarbie.
Ale mogę marzyć, Heniu!
To działa! Mój wehikuł czasu...
Jestem megazordem!
Szybko, strzel mnie w twarz!
Wyskakuj z kasy, gnoju!
Nie, ty wyskakuj!
O, jakżeś to zrobił? Łap, synku, łap!
Złapię, złapię, złapię! Bananowa rzeź!
Nie! Inwazja obcych!
Rzucać ser! Hurra!
Kiedy będę duża, polecę w kosmos.
Po co czekać?